Z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Stray, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. A więc tak, lecimy. Co my mamy <laughs> zrobić? Mieliśmy do... Aha. Ten robot w skórzanej kurtce ze złotym łańcuszkiem. To byliśmy tam u tego typa. Dobra. Lecimy. Jak zejść? Halo? O, tędy. Git i gdzie jeszcze się schodziło? Dobra, tędy, o. Dalej tu dyskusję prowadzą, ale oni tańczą w ogóle. He. Dobra, lecimy. Dziś wieczorem w klubie Goro. Dobra. Jakiś DJ. Dobra, robot w skórzanej kurtce i łańcuszkiem obok firmy chyba. Tam było, nie wiem, ale był tu gdzieś taki. Gdzieś tutaj było. O, to był chyba on. No ta, chyba on, Blazer. Odejdź. No, to nie to. On chyba. Czekaj, a nie, my to mamy pokazać. Dobra, nieważne. Dobra, musimy się, nie wiem, chyba tam dostać. Aha, silnie strzeżony. Nie wpuszczałem, kto nie jest pracownikiem. Muszę mu załatwić kurtkę robotnika i kask roboczy. A on będzie się rozglądał na dobrą okazję. No git. Widziałem w tym sklepie kurtka robocza, ale... Och nie, co my mamy tu zrobić? Tu coś może jest? O, boombox. Może tu coś. No git. O kurde, ale to głośne. No rzeczywiście barbarzyńska ta muzyka. Dobra, idę. Dziś mamy iść. Tutaj, nie wiem. O, z nią nie gadałem jeszcze.
Co dla pana? No nie mam pieniędzy. Chyba. Coś tu jest? Chyba nie ma tu niczego. Co jest? O, gdzie ja wlazłem w ogóle? Co jest? Dobra, co tu jest? Są burgery i jedzenie uliczne, to było... Ha, to było jego ulubione miejsce. No git. Coś na M tu było. No już mówię, co to było. Jak tam zejść? Halo? O, git, git. I tutaj, dobra, jak to się nazywa? Nie umiem mówić po ich języku, więc... O! Spotkaj. Aresztowana osoba to nie Clementine. Aha. Dobra. O, przetłumacz. Obszar mieszkalny, ulica Handlowa. A, to jest ten sklep dalej. On dalej walczy z tym dźwiękiem. Ale gdzie są kaski w ogóle? O, tu są chyba. Aha, git. No nie, co ty mnie wyganiasz? Uzupełniamy... A gdzie może być ten pracownik? Chyba musimy go znaleźć. To jest on? Nie, w nim chyba byliśmy, przy nim. Może tutaj coś? O, tutaj jest jakieś nowe miejsce. To może on? Nie, aimbota. Nie no, serio? Chciałeś aimbota użyć, żeby w to wygrać? W tego, w bilarda? I ja mogę zagrać w to? W bilarda? Co jest? Aha. No dobra. Za dobry <laughs> on nie jest. No nie wiem. Dobra. Gość na zapleczu o tym wie? Aha. Gość na zapleczu jest nieźle naoliwiony, jeśli wiesz, o czym mówię, tylko palnięcie w łeb mogłoby go obudzić, no git. Co podać? Nie wiem. No duży, duży jest. Nie chcę z tobą gadać, tylko z nią. Z nim, nie wiem. Na zapleczu gość. Jest chyba ten ratownik, no rzeczywiście trochę się napił. Gdzie ja mam iść? O, tu coś jest.
Coś jest tam? Jakaś pamiątka? Chyba go obudziłem, tak mi się zdaje. Bo on trochę zardzewiały jest w ogóle. Jakiś taki. Dobra, i co? Mogłem w ogóle się schować w jakimś kartonie, ale nie wiem po co mi tu. Tu jest też jakiś karton. Mogę do niego wejść? No mogę. Ha, bo oni chyba tutaj... A, ja właśnie chyba obudziłem tego, co tutaj wrzuca. Nie wiem, ten czerwony strzałka nawet jest. No to musiałem tam iść, musiałem tam iść. Chyba zły jest. Ale widać, że trochę się tam, no. Jest siebie mogę widzieć w pudełku w ogóle, co jest? O, widzę siebie w pudełku, co jest? Ha, bo to jest, żeby... Oni o czymś dyskutują, pewnie czemu się spóźnił. Albo coś tego typu zgadnę. Muszę mieć... O, ej, wziął mnie! Co jest? Wziął mnie. Dobra, no i co? Chyba jakiś coś tu muszę wziąć. Dobra. Chyba mnie nie zauważył. O, dywan. Kratka jakaś. Aha, czyli sobie teraz tu mogę wchodzić i wychodzić. No dobra. Co tu będzie? Kask? O! Chyba to. Ta, dobra, git. On się chyba wkurzył, a ja chcę jeszcze raz. Ha, wkurzył się. A. Dobra, gdzie był teraz ten typo? Co chciał mojej pomocy, bo nie wiem. O, tutaj chyba. Dobra, mam wszystko. No i git, przebiorę się. No git, mogę się odwrócić. Dobra, muszę wskoczyć do pudełka i on mnie przeniesie. Aby mnie nie zrzucił stąd, albo no. Coś. Ale no. No, serio? Tak długo? Widzę, że coś gada.
A co? Nie wiem, nie widzę bynajmniej. Dobra, jesteśmy w jakiejś firmie tej Neko. No i git. Dobra, chyba tędy. Zgadnę, że mam unikać tych dronów, ale po co ja mam się ukrywać, nie? Dobra, no tutaj będzie ciężko przejść. O, nie wiem, idę przed siebie. Kurde, zauważyły mnie. Ha, łatwo. O, tutaj ktoś jest w ogóle. Potrzebuję, zgubiłem moje klucze. Jak nie ma gdzie iść, to aha. One są tam. Nie wiem, czy ja mogę tam zejść. Nie widzę schodów nigdzie za bardzo. Albo coś. Tam prawdopodobnie będą, ale pewnie już ich nie ma. A gdzie one są? On mówi coś o nich? Gdzie mogły się podziać? Nie wiem. Nie, nie udało mi się. Ty masz powiedzieć, gdzie są. Ha, on jest ślepy. Dobra, no i co? Jakaś dźwignia tutaj jest. O, tędy mogę, tędy, hop, hop. Chyba że tu mogę zejść na dół. Ale nie wydaje mi się. Pa, pa. Pa, pa. O, he. Ha, łatwo. O! Nie. A, pa. Ha, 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 ha. Uciekłem im. A mogę biec? Biegnij! Od tego zależy twoje życie. Kocie, biegnij. Jest, udało mi się. Ha, laser. Au. Się poparzy. O kurde. Nie, nie wiesz, gdzie ja jestem. Nie ma mnie tutaj. Nie ma mnie tutaj. Na serio. No i dzięki, jesteście ślepi. Mogę iść pozwiedzać fabrykę? Czy coś?
No tutaj nie mogę nigdzie wyskoczyć, ale tutaj coś. Hop. No to muszę tam jakoś przejść, bo są tam drony. Ale jak? Mogę się czegoś złapać? Tego? Przykład? Chyba że... O, mogę na to wskoczyć. Nie, nie mogę na to wskoczyć. To co ja mam zrobić? Ja chcę tam wejść. Chyba że z tego... Nie, no nie. Nie ma opcji, że ja tam wskoczę jakoś. Dobra, no i łatwo. No i <laughs> łatwo. Mogę to tam przenieść? Co to robi w ogóle? O, no i to się teraz przyniosło. A, no. Włącz, wyłącz, co to jest? <laughs> Czemu to za mną idzie w ogóle? Co to będzie stało za mną? <laughs> Ta pralka? Czemu to wygląda jak pralka w ogóle? Jakaś chodząca pralka. No git, nigdy takiej nie widziałem, ale no. No co, no serio, to chodzi za mną i to wygląda mega jak pralka. Obym dobrze to zrozumiał. Za mną masz być. O, no i pięknie, no i tu teraz chyba to muszę popchać, nie? Na ten przycisk ostatni. Dobra, o, git i jest bateryjka. Teraz biegnij, jakby twoje życie od tego zależało, bo zależy. Upsi. O, mogę tu przejść, nie? Coś? O, tak to wygląda. Ale fajnie. Muszę przyznać, dobra. Tutaj w ogóle było to napisane, że trzymać się z dala od tego, ale no. I do Clementine muszę iść. O! Nowe... Teraz idę... <laughs> On się w ogóle rozładował, a ten na niego krzyczy. O, co to? Dog. No git, nie wiem, o co chodzi z tym, ale git.
Dobra, lecimy. A co tu... Kto to jest? Ha, są ci. Aha, mogę przejść? Co zamknęli tutaj? Nie widzę. Zachować spokój, poszukiwania w toku. Git. No ja biegnę, co mnie? O super, tu też są te drony. Ha. Ale na serio, te drony są jakieś ślepe. Ha. Łatwo, kurde, to coś we mnie zaczęło strzelać. Git. Aha, no super, świetnie, muszę przyznać. Zaczęło nagle we mnie strzelać. Świetnie, że nagle to zaczęło do mnie strzelać. Jakieś działka. W ogóle zabrałem baterię, więc jak to działa dalej? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Dziwne to mega. Jakim cudem to dalej działa? Ale no szybciej trochę. Halo? Szybciej? O, nie no tutaj jesteśmy. Dobra, lecimy znowu, lecimy znowu. Teraz muszę jakoś szybciej przebiec. Się nie zastanawiać. Wiem jak biec mniej więcej. Więc no. Ciekawe, czy Clementine tam się dalej chowa. Nie będę się ukrywał. No tutaj jedynie mogę. I tutaj, bo ten jeden to przeszkadza. No odwróć się. Ha. Czyli on się nie odwraca. A! O! Ja nie wiem jak iść jednak. Gdzie się szło? Aha, bo... A, to na koniec trzeba było iść. No tak, to trzeba było iść na koniec, a nie... Gdzie ja w ogóle skręciłem? Ale on się w ogóle nie odwraca, więc jak ja mam przejść tam? Nie wiem, się nie odwraca, to jest na serio jakieś... Dobra, no trudno, no lecimy jeszcze raz chyba. Dobra. No dobra. Aha. O, jest. A nie, powinno trochę bliżej, chociaż tutaj. Albo tam przy tej barykadzie. Czy wiem, że to o wiele więcej roboty, ale no ja bym tak wolał, nie?
Nie, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. A mogę tako? No super. Jeszcze coś mnie zauważyło. O! U! Nie widzi mnie to, nie widzi mnie to, nie? No super. Ua! A, ha, ha, ha. A, a, jest, udało się. Udało się. Dobra. Gdzie jest Clementine? Halo? Clementine? Clementine? Halo? Gdzieś tu jesteś? Jesteś gdzieś tu? A, co to? Gdzie ona jest? Nie ma jej nigdzie. Coś tu mogę dotknąć, czy coś? Może do komputerka? Nie. O. Ani śladu. Aha, jakieś rzeczy. Zbadaj. Czy jakąś lampę? Coś tutaj? O, mogę tam wskoczyć? Nie. Nic nie widzi. No to nie wiem. O, to było. Jest ze mną. Ktoś jest z nią, a... O. Jest ze mną blazer. Co jeszcze musimy znaleźć? Lampę. Ze mną blazer. Okej, to już wiemy. Hop, tutaj coś. Albo to. O nie, no tego nie ma. Już wiem. Tutaj coś musi być. Ale jak tam wejść? Tam coś na górze musi być. Mogę to?
Jest ze mną Blazer, czekamy w... Co jeszcze? Nic to mi nie mówi, ale prawdopodobnie jakaś lampa, ale to tam musi być, na pewno. Nie wiem, tak szczerze. O, tutaj może. O, to jest takie jasne. O, no i można to zbadać. Jest ze mną Blazer w klubie nocnym, no i git. Dobra, mamy wiadomość, ale no co, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. No i co, to by było na tyle. Siema!